Hej, pokażę Ci dwa moje sam samochody. To są samochody japońskie, dlatego chcę je zestawić. I ponieważ jestem na torze, tam z tyłu jest tor Bednary, jest kawał prostej, na której można pojechać szybko. I zrobimy zestawienie, który pojedzie szybciej na czterysta metrów. Możesz obstawiać, który wygra i, i będziesz w szoku. Ale filmik zobaczysz za chwilę. Na razie krótko technicznie, żebyś miał do myślenia, który może wygrać. Ten samochód tutaj, może przełączę kamerkę. Obawiam się, że z seryjnego Evo niewiele tutaj zostało, bo tutaj nawet to nie jest blacha. Jak widzisz, jest dość mocno używany i tak patrząc na niego można pomyśleć, ale co w ogóle taki samochód może robić w zestawieniu z Nissanem G T R-em, legendą, która ma pięćset siedemdziesiąt koni, poniżej trzech sekund do setki. No przecież, przecież to jest niemożliwe i ten, ten tutaj nie ma z tym szans. Ale popatrzmy, co tu jest dokładnie. Jeszcze przyjrzyj się, jak ten samochód wygląda w środku, ale jak klikniesz tutaj na górze, to zobaczysz filmik, gdzie go pokazywałem, bo tu w środku generalnie nie ma, nie ma nic. Jakoś nie wygląda specjalnie atrakcyjnie, żeby nie powiedzieć brzydko. Kable, rury, nawet nie ma jakiegoś dywanika. No wygląda to, można powiedzieć, strasznie. Ale na zachętę powiem Ci, że ten daje mi większą radość z jazdy jak tamten. Teraz Cię lekko zszokuję, bo oba kosztują tyle samo. Zrobienie tego samochodu kosztowało mnie ponad pół miliona, tamten nowy kosztuje pięćset dwadzieścia. Ten ma pięćset dziesięć koni mechanicznych, sekwencyjną skrzynię biegów, podtrzymanie turba, air fresher, zakuty silnik, biegi się zmienia na upadkach. To jest po prostu czysty potwór. W Polsce jest tylko chyba z pięć takich samochodów, chociaż niekoniecznie bym powiedział, że w takiej konfiguracji jak ten. I jak z tej perspektywy patrzysz, to pytanie, czy pięćsetkonny Lancer Evo będzie miał szansę z pięćset siedemdziesięciokonnym G T R-em. Obejrzyj filmik, zobacz.